Zamiast prezentów zbiórka na schronisko lub inny cel charytatywny. Hot or not? Dla mnie hot. Serducho na pierwszym miejscu, więc szacun.
Też hot. Prezenty mogą być trafione, a pieski zawsze się ucieszą.
Dla mnie też hot, <laughs> jak najbardziej.
O, moje ulubione. Wjazd świnki w trakcie wesela i robienie szumu wokół tego. Hot or not? Totalnie not. Kojarzy mi się z tymi weselami w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt.
To zdecydowanie not. Świnka nie ma być gwiazdą e, wieczoru. Nie podoba mi się taka celebracja tego mięsa. Para staje przy tym wózku i goście w sumie nie wiadomo, czy mają, nie wiem, klaskać czy cokolwiek.
Dla mnie też nie. Jeżeli para chce, proponuję parom piosenkę z Świnki Peppy. Rzucanie kieliszkami po pierwszym toaście. Not, zdecydowanie not. Szkoda kolejnego szkła, żeby tłuc.
Tak, pamiętam, że mieliśmy taką sytuację, że y, para rzuciła z takim impetem, że y, w ścianę uderzyły kieliszki. Jakaś taka, został jakiś taki ślad czy dziura?
A dla mnie trochę hot, trochę not. Hot można to zrobić, jeżeli na przykład nie robimy tego na sali, tylko przed salą. No i umówmy się, nie rzucajmy w gości, nie? <laughs>
Wesele tylko z muzą, na przykład disco polo, country rock. Dla mnie not. To para młoda decyduje, że w takim klimacie ma być, a goście niekoniecznie są na to gotowi. W samym stylu, jakimś na przykład hawajskim i tak dalej, to tak.
Dla mnie jeden gatunek muzyki przez całe wesele zdecydowanie not i oczywiście wesele jest dla pary młodej, ale no mamy tam gości, umówmy się, nie każdy, nie każdy lubi wszystko, więc zdecydowanie not, żeby leciało cały czas disco polo.
Zgadzam się również, not. Lepiej właśnie przeplatać każdy rodzaj muzyki z różnych gatunków i stylów, żeby mógł wyjść na parkiet i mógł potańczyć coś ze swojej młodości.